Jestem Kajtuś, krasnal nie byle jaki. Mieszkam niedaleko stawu, gdzie przy zgniętej sośnie, gdzie dużo niezapominajek rośnie.
Opowiem wam dzisiaj, jak pająk się wyplata, jak szumią drzewa i dzięcioł korniki spod kory wybiera.
Przychodzą do mnie różne zwierzęta, bo pamięć jestem mądry i o nich wszystkich pamiętam. Radą służę i pomocą wiem, co się dzieje w lesie dniem i nocą.
Kajtusiu, Kajtusiu, biegnij ze mną szybciutko. Rzecz się stała niesłychana, to jest zniszczenie zapominajki od samego rana. Ptaszki o tym ćwierkają i złą nowinę ogłaszają. Listki podeptane, kwiatki pozrywane, nie będzie śpiewu krasnolem stanie.